Odporność przede wszystkim jest generowana w tak zwanych płodozmianach wadliwych, które zawierają monokultury.
Kluczowe będzie stosowanie dla niego odpowiedniej rotacji stosowanych środków.
Możemy stosować substancje aktywne z innych grup chemicznych o innych mechanizmach działania, które będą ewentualne takie próby powstawania odporności przełamywały.
Cześć, Waldek Janiak, K W S. Z uwagi na coraz większą popularność technologii CONVISO SMART, wspólnie z Mariuszem Michalskim z firmy Bayer przygotowaliśmy serię filmów, w których odpowiemy na najbardziej kwapiące rolników pytania dotyczące tej technologii.
Cześć.
Pierwsze z nich to, czy istnieje realne ryzyko powstania odporności w momencie zdecydowania się na uprawę buraków w technologii CONVISO SMART.
Nie, ponieważ odporność przede wszystkim jest generowana w tak zwanych płodozmianach wadliwych, które zawierają monokultury. I takimi dwoma na przykład najczęściej roślinami uprawianymi w monokulturach są kukurydza i zboża. Najczęściej jest to pszenica. I teraz jeżeli w tych uprawach stosujemy te same substancje aktywne bądź te same grupy o tych samych mechanizmach działania substancji aktywnych, no to jest przede wszystkim podstawowa, podstawowy powód do tego, że można sobie wyhodować w cudzysłowie odporność na polu.
Czyli podsumowując, plantator, który zdecydował się na uprawę w tej technologii, kluczowe będzie stosowanie dla niego odpowiedniej rotacji stosowanych środków, jak i właściwego płodozmianu, jeśli chodzi o rośliny następcze.
Dokładnie, ponieważ w płodozmianie, czyli w innych uprawach niż burak cukrowy, możemy stosować substancje aktywne z innych grup chemicznych o innych mechanizmach działania, które będą ewentualne takie próby powstawania odporności przełamywały.
Okej. A jakie grupy chemiczne możemy znaleźć w preparacie CONVISO One?
CONVISO One to są dwa sulfonylomoczniki, czyli dwie substancje aktywne należące do grupy drugiej, mówiąc nomenklaturowo według takiej organizacji H R A C. Dwa, tak jak powiedziałem, dlatego jeżeli uprawiamy, mamy płodozmian, uprawiamy inne rośliny, na przykład kukurydzę, to warto w tej kukurydzy stosować inne herbicydy, które nie zawierają między innymi A L S-ów. Jeżeli uprawiamy pszenicę, to na przykład przejdźmy na ochronę herbicydową głównie jesienną. Jeżeli decydujemy się na jakieś poprawki herbicydowe, to używajmy substancji chemicznych z innych grup chemicznych.
Okej, wydaje się, że wyczerpaliśmy temat, jeśli chodzi o odporność chwastów. Zapraszamy już na kolejny odcinek, w którym powiemy o pośpiechach. Dziękuję.
Dzięki.